I Paulinka sobie idzie, steruje oczywiście swoją postacią i ta postać robi tak. I Paulinka wtedy do mnie. Kochanie, chyba się zablokowałam. Kochanie, pomóż mi, jak się idzie prosto? Kochanie, ta gra jest głupia, ona jest zepsuta. Ej, pomóż. Nie, ta gra jest głupia, nie gram, nią graj sobie w nią sam. I wtedy rzuca we mnie padem. Nie krzycz na żonę, ale ja na ciebie nie krzyczę wcale, prawda?
Krzyczy na mnie.
No nie, jak ci krzyczę na ciebie? Kiedy?
No widzicie?
No i kurde, no każdy mężczyzna, jakby dostał ziemniaki na kolację, też by krzyczał, ale kochanie, to jest tylko tak.
Tak w ogóle to Izak jest na mnie naprawdę okropny. No chciałam to powiedzieć, jak będzie dużo osób, bo on się nade mną znęca po prostu, no. Jak kończy streama, to zawsze jest w pierdziel.
<laughs> Jaki wpierdziel. Kochanie, weź, bo zaraz do mnie policja zapuka, no.
Zawsze znajdujesz sobie powód. Zawsze.
No weź. Kochanie, ludzie naprawdę teraz zaczną pisać w internecie posty, że Paulinka przeze mnie płacze i że jestem jakimś tyranem w związku.
Ojej. Cieszę się, że w końcu mogłam to powiedzieć przy tylu osobach.
<laughs> Nie no. Zobacz, zobacz. Matt, jeden z moich bardziej wiernych widzów w ogóle, pisze teraz unsub przez... Wszyscy piszą <laughs> unsub przez ciebie. Wiesz, co mi zrobiłaś, kochanie? Niszczysz mi biznes, niszczysz nasze życie w ten sposób, bo to jest... Bo ja nam zarabiam w tym momencie, kurczę, na życie, a ty niszczysz to wszystko. Patrz, unsub, unsub.
Jest kocioł.
O Boże. No nie trafię go. Nie, dobra, <laughs> chyba nie gram z jednak.
Kurwa mać.
Ale zwarzywiłem, kochanie. To jest warzywo dnia.
Aj.
Kartel StatTrak przeleciał, ale mi wleci co? Dokładnie tak! Grotto!
Fuck! O kurwa, stary! Ale czemu nie włączyłem TeamSpeaka? Fuck! No nie!
Ja pierdzielę, Izak, jak mogłeś to zrobić?
O, o nie!
A ja się tak szykowałem od 5 minut.
Nie, dlaczego? Dlaczego?
Izak, jak mogłeś mi to zrobić?
O Boże!
No miałem takie.
Kurde, nie, już nie żyję. Spierdalaj.
Pongowski, halo?
Jest Pongowski?
Cicha woda, kurwa, jak się rozkręci.
Ej.
To co, przyspieszamy?
Kurwa, zabrałeś mi mój pistolet.
Cześć, Robert.
Siatka.
Kurde, mój już jest.
Siatka, siatka, Izak, siatka.
O!